Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, co mnie zaskoczyło w Laosie, w kraju południowo-wschodniej Azji. Jeśli się jeszcze nie znamy, to jestem Bożena i opowiadam o tym, że nasz świat jest pełen fantastycznych rzeczy za darmo. Laos. Czy Wy cokolwiek wiecie na temat tego kraju? Bo ja, szczerze powiedziawszy, zanim tam pojechałam, to w ogóle nie miałam żadnego pojęcia o tym, jakim jest ten kraj. Bo coś tam się słyszy o Tajlandii przeważnie, o Wietnamie, ale Laos? W ogóle gdzie to, co to, a jaka jest w ogóle stolica tego kraju? Spędziłam w tym kraju prawie miesiąc i muszę powiedzieć, że ten kraj jest naprawdę niesamowity pod wieloma względami, na przykład geograficznie. Na północy są tam przepiękne, niesamowite góry i mnóstwo fantastycznych szlaków trekkingowych. Gdzieś w środku możemy udać się na rozmaite pętle i podziwiać wodospady i jaskinie. I o takich dwóch pętlach zrobię film na swój kanał. Na samym dole jest unikatowe zjawisko, czyli tysiące wysp, które są położone na rzece Mekong. No i sam Mekong to jest dusza tego kraju, bo na przykład wkraczając do Laosu z Tajlandii, używając slowboatu, właśnie tak jak zrobiliśmy my i film o tym też już jest na kanale, to już wtedy wita nas Mekong i my dwie doby płyniemy powolną łodzią, obserwując życie, naturę, krajobrazy właśnie z perspektywy rzeki. Będąc tam, miałam wrażenie, że Mekong to jest taka żyła krwi. Wiecie, jak my bez naszych żył krwi nie możemy funkcjonować, to tak samo Laos nie może istnieć bez Mekongu. W Mekongu ludzie łowią ryby, <laughs> piorą rzeczy, kąpają się i też szukają złoto. Laos to jest przeważnie teren górzysty i on jest wypełniony niewybuchami, czyli bombami, które nie wybuchły. I istnieją dwa muzea na ten temat, one są darmowe i one się znajdują w stolicy tego kraju i tak samo w Luang Prabangu, a film o Luang Prabangu już jest na kanale. No i może ktoś z Was słyszał o Złotym Trójkącie i Złoty Trójkąt to nie jest tylko ten, który pokazywałam w tym filmie, czyli styk trzech państw, czyli Birmy, Laosu i Tajlandii, ale to też jest terytorium, gdzie hoduje się mak i produkuje się opium na całą Azję i nie tylko. Ja chciałabym się podzielić z Wami niektórymi dość chaotycznymi faktami, które dla mnie były szokujące i zaskakujące. Ten odcinek podzieliłam na ogólne fakty, które mnie w jakiś sposób zaskoczyły w Laosie, na kategorię ludzi i co konkretnie o nich myślę i co zauważyłam, i też Będzie rubryczka małych rad dotyczących Laosu. W Azji byłam przez 4 miesiące i zwiedziłam Tajlandię, Laos, Kambodżę i Wietnam. I Laos był najbardziej komunikatywny, taki najbardziej przyjacielski. Miałam wrażenie, że w Laosie po prostu nie da się być samemu, szczególnie kiedy się podróżuje z plecakiem i zostaje się w hostelach. Z racji tego, że specyfika tego kraju jest bardzo ciekawa, bo ten kraj jest dość odizolowany, nie jest tak rozwinięty jak na przykład Tajlandia czy Wietnam, nie mają też dostępu do morza, więc jakby są tak zablokowani trochę z różnych stron. Więc jeśli już człowiek tam jedzie, to przeważnie zostaje na dłużej i robi trasy albo z północy na południe, albo z południa na północ. I to sprawia, że poznaje się inne osoby, które mają taki sam plan. I my takim sposobem podróżowaliśmy z tą samą grupką ludzi przez około 2 tygodni. I to było piękne. Ciekawy fakt. We Wietnamie teraz mieszka dużo ludzi, na przykład z Rosji czy z Białorusi, którzy do Wietnamu nie potrzebują wizy. Mogą przebywać tam jakąś określoną ilość dni we Wietnamie i później muszą jakby wyjechać z kraju, żeby później znowu móc mieszkać we Wietnamie. I coś takiego się nazywa Visa Run, czyli takie bieganie o wizę, bieganie za wizą. Ja nie wiedziałam o czymś takim wcześniej. I ludzie bardzo często właśnie z Wietnamu przyjeżdżają do Laosu, spędzają tam dzień, parę godzin albo tydzień, robią sobie takie wakacje i wyjeżdżają z powrotem do Wietnamu. I właśnie dzięki Laosowi, bo poznałam tam takie osoby, dowiedziałam się o takim zjawisku, jakim jest Visa Run. Jak już wspominałam, w Laosie takie backpackowanie jest bardzo łatwe i wygodne, bo hostele są tanie i też mają taką infrastrukturę, że chce się tam po prostu zostawać na dłużej. Bo co wy powiecie na śniadanie wliczone w cenę? I to nie jest jedno śniadanie, to nie jest tylko jajecznica albo na przykład tosty z dżemem, tylko zazwyczaj ma się menu i się wybiera z tego menu i codziennie rano dostaje się różne śniadanie, jakie się tylko zamówi, też z owocami świeżymi, z kawą, coś świetnego. I ja osobiście znam jedną osobę, która chodziła na przykład jednego poranka do 3 różnych miejsc, do 3 różnych hosteli, żeby zjeść sobie 3 różne śniadania za darmo, bo oni tam się zazwyczaj nie pytają o pokój czy coś, tylko dlatego, że ludzi jest tak dużo, no to po prostu non-stop produkują te śniadania. Następnie każdy hostel ma basen.
A w Laosie, no przynajmniej w marcu, było bardzo, bardzo gorąco i zazwyczaj w ciągu dnia, kiedy to słońce tak bardzo pali, chociaż nawet jest bardzo filtrowane przez obłoki i wilgoć, to tak czy siak bardzo pali, zazwyczaj rzeczy innych typu zwiedzanie się nie da ogarnąć, dlatego ludzie po prostu zostają i spędzają czas nad basenem. Również hostele po prostu są super łatwym, przyjaznym miejscem do poznawania innych turystów i takich plecakowych świrusków jak ty. Teraz przejdę do ciekawych faktów związanych z naturą w Laosie. Co mnie bardzo zaskoczyło, to kury chodzące z pisklętami, z kurczętami i dużo kogutów. Może dla kogoś to jest normalne, ale nawet ja, osoba, która się wychowała na wsi i która ma kury w domu, ale nasze kury zawsze jakby były takie ogrodzone, miały swoje terytorium i bardzo rzadko wypuszczaliśmy je tak na zewnątrz. A tutaj ja widziałam takie całe rodzinki, takie mamuśki kury, które chodzą i pilnują swoich kurcząt. I ja naprawdę nigdy w życiu nie widziałam takiego zjawiska wcześniej. No dobrze, może kurczaki to mało kogoś dziwią, a na przykład woły wodne prawie na każdym kroku. To jak na to patrzycie? Ale najbardziej ciekawą sprawą to są świnie, czyli sposób, jak ich się tam hoduje. Bardziej dokładnie, jak ich się tam przetrzymuje. Każdy prosiak, którego widziałam w Laosie, był na smyczy. Był na takim sznurze, przeważnie pod jakimś drzewem, żeby tam był cień. I często widziałam, jak ktoś polewa te świnki takim wężem ogrodowym i nawet jednego dnia, kiedy byliśmy na jednej z wysp, gdzie są tysiące wysp, na rzece Mekong, to też znaleźliśmy taką jedną świnkę pod drzewem, na takiej uwięzi i mieliśmy wrażenie, że jest bardzo spragniona i właśnie daliśmy jej wodę oczywiście z czego? Z Mekongu. I to był mój pierwszy raz, kiedy ja dotykałam świni. Kiedy ja patrzyłam na świnkę i myślałam sobie, Boże, jakie to jest ładne zwierzę. I takie czyste, tak lubi czystość i jest takie bardzo, bardzo słodkie. Nawet jeśli ja jestem ze wsi, to ja nie dotykałam wcześniej żadnego prosiaka. Kolejna rzecz to malutkie ogródki wzdłuż drogi i wzdłuż rzek. I kiedy ja mówię malutkie ogródki, to ja jestem na poważnie. Jak jechałam busem, to wzdłuż drogi, gdzie na przykład dosłownie 50 centymetrów od drogi już była jakaś skała, to właśnie ten kawałek ziemi nieskalisty był używany na malutki ogródek z jakąś zieleniną. Tak samo było przy rzekach. I dlaczego oni tak robią? Ja nie wiem. Jedynym moim logicznym rozwiązaniem to jest to, że po prostu wszędzie na przykład ziemia jest bardzo gliniasta i raczej tam trudno jest coś wyhodować, dlatego oni że używają tej jakby takiej łatwiejszej do dostępu ziemi, ale nie wiem. Jednak jedyne nagranie, które pokazuje te ogródki wzdłuż rzeki, to są te, które nagrywałam podczas wchodzenia na jeden ze szczytów w Nong Khiaw. A co do szczytów i punktów widokowych, bo w Laosie często to jest bardzo powiązane, to przede wszystkim zazwyczaj zawsze się płaci za wejście. Nie jest to dużo, to jest zazwyczaj 50 tysięcy albo 30 tysięcy i to jest równoważnik typu 1 euro albo 2 euro, więc to nie jest jakoś super dużo. Ale w Laosie widziałam coś takiego jak zorganizowane wycieczki na szczyt z możliwością spania, czyli spędzenia nocy i zobaczenia zachodu słońca i wschodu słońca. W różnych miejscach są rozmaite firmy, które proponują takie usługi i one się różnią komfortem, górami, rozrywkami, ale ja chodziłam na szczyty góry sama, zobaczyłam 2 zachody słońca i jeden wschód słońca i robiłam to we własnym zakresie, zupełnie za darmo, bez zorganizowania, po prostu sama za pomocą mapy i jedzonka na wynos. Szlaki trekkingowe to bardziej północ Laosu, jednak gdzieś tak w środku możemy wspiąć się na rozmaite punkty widokowe. I może widzieliście od jakichś osób podróżujących do tego kraju takie zdjęcia gdzieś wysoko na górze, na przykład na jakimś motorze. One są bardzo popularne i to jest właśnie z Laosu. Ich punkty widokowe naprawdę są bardzo fajnie zorganizowane, mają takie różne strefy do zdjęć, ale co najbardziej mnie zdziwiło, to to, że przed wejściem, tak jakby przy kasach, stoi takie pudło z klapkami. Takimi, wiecie, zwykłymi plastikowymi klapkami, że jednak to nie są takie klapki w naszym pojęciu tego słowa, tylko takie, które jakby przytulają stopę, więc one są jakby bardziej bezpieczne niż takie zwykłe klapki. I można to obuwie wypożyczyć, żeby się wspiąć na górę. I jeśli istnieje taki serwis, to rozumiem, że po prostu bardzo dużo ludzi chce tam wchodzić w takich japonkach. A te wejścia na punkty widokowe zazwyczaj są dość strome. Nie są jakieś bardzo ciężkie, nie są jakoś bardzo długie, ale są strome i no, trzeba troszeczkę się napocić. Więc to, że ktoś w ogóle chce wchodzić tam w japonkach, to w ogóle Przewraca mój mózg, obraca mój mózg i nie rozumiem tego, ale fajnym jest to, że jednak, żeby jakoś zabezpieczyć tych ludzi, to istnieje serwis wypożyczenia bardziej przyzwoitych plastikowych klapek. Co do dań w Laosie, to ja bym polecała spróbować larb. To jest takie mięso z różnymi świeżymi ziołami w środku. Jest bardzo dobre, ale generalnie kuchnia w Laosie jakoś nie za bardzo porywa. Ale co mnie bardzo zaskoczyło i dowiedziałam się o tym podczas wycieczki w jednej z pętli, takiej wodospadowej, która się nazywa Pakse, w której będzie film, to, że niektóre osoby z wiosek na śniadania na przykład jedzą świeżych koników i inne insekty.
Chcę się podzielić pewną obserwacją, że tutaj nie opłaca się kupować różnych przekąsek typu chipsów, jakichś orzeszków, w ogóle cukierków, niczego. I opłaca się bardziej po prostu kupować pełne dania, bo na przykład pełne danie można zjeść tylko za 40 tysięcy, a na przykład takie orzeszki typu gdzie jest 50 gramów takich słonych orzeszków, kosztuje 35 tysięcy. Na przykład takie opakowanie ciasteczek kosztuje 15 tysięcy, kiedy jakby serio zapłacisz 2-3 razy więcej i masz wartościowe, ogromne danie. Albo na przykład też tutaj, bo nie wiedziałam tego w Tajlandii, ale w Laosie można spotkać takie jakby piekarnie z jakimiś rogalikami i takie rzeczy. I to kosztuje typu 60 tysięcy, 50 tysięcy, kiedy w ogóle tutaj nie mam żadnej ochoty na bułki. Bo jakby serio idziesz do knajpy, bierzesz sobie coś przepysznego za o wiele mniejszą cenę.
To jest apteka. Laos był pierwszym krajem, gdzie doświadczyłam sleeping busów, czyli takich śpiących autobusów, gdzie nie mamy zwykłych krzeseł, tak jak w autobusach, które my znamy z Europy, tylko są łóżka. I przez całą podróż po prostu się leży, też są kocyki, którymi można się owinąć. I ten sposób na początku jest tak śmieszny, taki dziwny. Ja pamiętam, jak pierwszy raz wsiadłam do takiego busa, to cały czas sobie pstrykałam fotki, byłam taka w ogóle, co się dzieje. Ale później po prostu nie wyobrażasz sobie podróżowania tak długie dystanse bez sleeping busów. Ten środek transportu nazywa się sleeping buses, więc można pomyśleć sobie, że można na przykład tam spać w nocy i przemieszczać się tak z jednego miejsca na drugie. Owszem, i niektórzy tak robią, wtedy jakby nie musisz płacić za nocleg, ale w mojej praktyce to nie było komfortowe i zrobiłam tak tylko jeden raz, bo odjeżdżasz późno, Przyjeżdżasz na miejsce bardzo wcześnie, na tyle wcześnie, że wszystko jest jeszcze zamknięte, twój hostel na następny dzień jeszcze jest zamknięty i po prostu sobie biedujesz gdzieś po środku ulicy, niewyspany, zmęczony i później ten dzień jest taki też rozbity, bo ani we w tą, bo nie spałaś, ani w tamtą, bo jesteś zmęczony. Więc te sleeping busy bardziej się sprawdzają w dzień, ale też to jest raczej kwestia gustu. Kolejna rzecz, która mnie zdziwiła w Laosie, to to, że tam jest dość dużo imprez, no ale też mówię o takim Laosie właśnie bardzo turystycznym, gdzie jest dużo hosteli i różnych cudzoziemskich turystów. Na każdym rogu każdy pije beer Lao. Jak będziecie w Laosie, to na pewno będziecie cały czas widzieć wszędzie reklamy beer Lao i mocnych alkoholi zazwyczaj się nie poleca pić, bo 2 lata temu w mieście Vang Vieng był taki znany smutny przypadek 6 turystów, którzy zmarli z powodu metanolu, który znajdował się w ich drinkach. Dlatego poleca się zawsze pić tylko coś takiego, co się otwiera przed tobą w butelce. Co do innych używek, to w Laosie jest dużo narkotyków, szczególnie w takich bardzo turystycznych miejscach jak w Vang Vieng. I o Vang Viengu będzie mój następny film. Ale to jest takie absurdalne, że na przykład wchodzisz do baru, bierzesz menu i tam jest całe menu, na przykład pizza, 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 a później jest szczęśliwa pizza z rozmaitymi dodatkami. Naprawdę, ja na ulicach Laosu, dużo w Vang Vieng, ale przeważnie na tysiącach wysp, gdzie jest totalna wolność, ja widziałam tyle zjaranych na rozmaite sposoby białych ludzi, czyli turystów przeważnie, że to było, muszę przyznać, przerażające. W Laosie prawie wszędzie gra się w petonga, czyli taka pozostałość po kolonizacji francuskiej, ale przeważnie grają w to francuscy turyści. Więc jeśli zobaczycie kogoś, kto po prostu rzuca metalowe kulki i gapi się w nie, to na pewno to są jacyś turyści z Francji. Przechodzimy teraz do kategorii ludzie. Ludzie na ulicach nie krępują się i plują na wszelkie strony i się odkrztuszają. Dzieci w Laosie mogą być bardzo miłe, do ciebie machają zawsze albo chcą przebić piątkę, no ale często się zdarza tak, że na przykład jak chcą ci przebić tą piątkę, to zaczynają pokazywać ci faki i środkowe palce. Faceci z Laosu jakoś nie krępują się za bardzo i flirtują z cudzoziemkami. Ja na własne oczy widziałam, jak recepcjonista z naszego hostelu prosił o buziaczki od jednej niemieckiej turystki. Na ulicach w Laosie raczej nie można się całować i pokazywać swoich uczuć jeśli chodzi o taką romantyczną relację. Ludzie w Laosie używają kalkulatorów, nawet kiedy robią bardzo proste wyliczenia w sklepie. Ja generalnie jestem bardzo pozytywną osobą, którą trzeba naprawdę bardzo zniechęcić do czegoś albo pokazać coś bardzo złego, żebym zaczęła mówić źle o czymś. I ludzie w Laosie dla mnie przeważnie byli dobrzy. Nic nie powiem, spotkałam bardzo dużo miłych osób, ale muszę przyznać, że często widziałam dziwne sytuacje. Co mam na myśli? Miałam wrażenie, że im często się po prostu nie chce. Pamiętam, jak byłam w miasteczku Thakhek, było dość późno i ja chciałam coś zjeść i z takich knajpy była otwarta tylko jedna. My tam przyszliśmy, było wszystko otwarte i panie, które nas zobaczyły, byłyśmy jedynymi gośćmi, one były tak zmęczone tym, że tam przyszliśmy. Cała ta restauracja prawie się rozwalała na naszych oczach, bo te sufity spadały, ściany ja nie wiem jak się trzymały. Menu było takie całe lipkie, nie wiem, może ja zbyt naiwnie patrzę na ten świat, ale jeśli bym ja mieszkała w Laosie, może, i przyszedłby do mnie jakiś turysta i chciał mi dać pieniądze za moją usługę, to ja raczej bym się cieszyła tym, że mam klientów, a nie takie robienie rzeczy na odwal się. I dlaczego też tak mam trochę negatywne uczucia co do ludzi z Laosu, to to, że tam istnieje jakaś tuk-tukowa mafia i ja w ogóle o tym nie żartuję. Na przykład w Tajlandii tuk-tuki są bardziej turystyczną rozrywką, jednak w Kambodży czy w Laosie to jest naprawdę środek transportu. Ja widziałam kilka razy taką sytuację, że my jako turyści na przykład jedziemy autobusem, właśnie śpiącym autobusem z innymi lokalsami. I ten autobus zatrzymuje się tak typu 7 km od centrum i mówi turystom, żebyśmy wysiadali, bo to już jest przystanek. A tam czeka na ciebie tuk-tukowy kierowca i no musisz mu zapłacić, żeby zawiózł ciebie te 7 km. Jednak później się okazuje, że ten sam autobus jedzie do centrum tego miasta na stację autobusową. I mój przyjaciel miał taką sytuację, że zatrzymali się przed miastem, około 7 km. Oni powiedzieli, że nie, nie chcą wysiadać, bo oni wiedzą, że tam będzie przystanek autobusowy. To ten autobus, śpiący autobus, pojechał w drugą stronę za miasto, odwiózł ich jeszcze dalej, 10 km od tego miasta I powiedział, żeby wysiadali teraz i śmiał się im w twarz. Ale też poznałam osoby, które mieszkały dość dużo w Laosie i nie doświadczyły w ogóle takich negatywnych sytuacji, więc jedyna opcja to, żebyście pojechali tam i podzielili się swoim doświadczeniem, albo jeśli już byliście w tym kraju, to proszę napiszcie, jak tam u Was było. No i na sam koniec malutkie rady dotyczące tego państwa. Więź ze światem, czyli internet, czyli SIM karty. SIM karty jest dość łatwo ogarnąć i można na przykład kupić sobie jedną i później ją po prostu doładowywać pakiety, bo jakby za samą kartę zapłacicie jakby relatywnie dużo, a już za sam pakiet nie. We wszystkich restauracjach, we wszystkich knajpach, gdzie byłam, gdzie jadłam, zawsze mieli Wi-Fi. Jeśli wypłacasz pieniądze z bankomatu, co raczej będziesz robić, to uważaj na to, że zazwyczaj można wypłacić takie dość małe kwoty typu 3000, 4000, no i za każdą wypłatę bierze się prowizja. I dlaczego to mówię? Bo mieliśmy taką sytuację, że sam bank mówił, że można wypłacić typu tam 10 tysięcy, klikałam, później było rejection, klikałam, było odmówienie i tak cały czas i dopiero później mi ktoś powiedział, że chodzi o to, że po prostu bankomaty nie wypłacają więcej niż jakąś tam kwotę. W Laosie można normalnie rozpłacać się laoskimi kipami, ale można też płacić w niektórych częściach tajskimi batami i dolarami. Tylko że dolary muszą być jak z drukarni. Nie może na nich być żadna, żadna plameczka. Nawet jeśli myślisz, że ten banknot jest czysty, to on nie jest czysty, bo ktoś z Laosu ci powie, że nie, nie przyjmuje tych dolarów. Więc uważaj na to. I często jest tak, że kiedy płacisz za coś, na przykład płacisz sobie w dolarach, to oni dają ci resztę częściowo w dolarach, a częściowo w kipach i na początku to po prostu twój mózg wariuje, ale później się już przyzwyczajasz. Jeśli wybierasz się do Azji, to na pewno będziesz czaić taką stronę 12 Go Asia, która proponuje bilety na rozmaite busy, pociągi i inne środki transportu. Jednak w Laosie bilety na 12 Go są o wiele droższe niż na przykład na stacjach kolejowych czy autobusowych, więc nie radziłabym kupowania internetowo, tylko osobiście udanie się na dworzec i kupienia bezpośrednio tam. Chyba to by było na tyle. Dziękuję bardzo za wysłuchanie mojego takiego powrotu myślami do Laosu i mam nadzieję, że do zobaczenia i do usłyszenia w następnych odcinkach i filmach. Pa, pa!